Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o wirusowym zapaleniu tętnic koni, czyli wirusie EVA, który ostatnio rozprzestrzenia się po Polsce. Na początku opowiem trochę o nim, a później powiem, jak należy się zachowywać względem niego. EVA to, jak mówiłam, wirusowe zapalenie tętnic koni. Wirus przenosi się drogą kropelkową oraz przy kontaktach płciowych koni. Nie ma na niego lekarstwa i jest chorobą obowiązkową do wpisywania w rejestr. Szczególnie niebezpieczny jest dla klaczy w ciąży oraz ogierów. Zakażone klacze w trzecim miesiącu ciąży najczęściej ronią, a jeśli zakażą się pod koniec ciąży, możliwa jest śmierć źrebaka. Niebezpieczna jest dla ogierów kryjących, ponieważ wiadomo, przenoszą one wirusa dalej drogą płciową, zakażając tym sposobem kolejne konie. U normalnych, zdrowych koni, nie źrebaków, nie starszych i nieosłabionych, wygląda jego przebieg jak zwykłe przeziębienie, a czasem objawów nie ma wcale. Wirus nie niesie żadnego zagrożenia dla życia lub zdrowia człowieka. Teraz jak należy postępować wobec wirusa EVA? Kiedy u konia zostanie stwierdzona obecność wirusa EVA albo będziemy mieć takie podejrzenie, należy odizolować go na 2, 3 lub 4 tygodnie i stosować leczenie objawowe. A teraz instrukcja postępowania właśnie takiego bezpiecznego. Po pierwsze, jeśli przemieszczamy się pomiędzy stajniami, należy zmieniać każdorazowo ubranie. Wirus przenosi się drogą kropelkową i może właśnie przenieść się na naszym ubraniu. Nie wyjeżdżać ze stajni ze swoimi końmi oraz nie wpuszczać koni z innych stajni do naszej. Najlepiej w najbliższym czasie w ogóle zrezygnować z wyjazdów na zawody, gdzie są duże skupiska koni i nigdy nie wiadomo. Jeśli jedziecie na obóz, najlepiej nie brać swojego sprzętu jeździeckiego, chyba że jest nowy i nieużywany. Na przykład w mojej stajni absolutnie zakazano używania swojego sprzętu, właśnie chyba że jest nowy. Apelowano również o przemyślenie opcji nieprzyjeżdżania ze swoim koniem właśnie w przypadku osób, które chcą przyjechać z nim. Takie postępowanie jest bardzo ważne, ponieważ wirus już praktycznie w całej Polsce się pojawia. Jeśli wystąpią u konia jakieś niepokojące objawy, o których możecie poczytać w internecie, należy wezwać weterynarza i zbadać konia właśnie na obecność tego wirusa. Następnie będzie można wszcząć jakiekolwiek postępowanie. I z mojej strony to by było na tyle. Pamiętajcie, dbajcie o siebie, dbajcie o swoje konie, dbajcie o konie innych i przestrzegajcie właśnie tych zasad bezpiecznego postępowania podczas panowania tego wirusa. Mam nadzieję, że film będzie chociaż trochę przydatny. Chciałam, żeby informacja jeszcze bardziej się rozprzestrzeniła, chociaż i tak jest o nim bardzo, bardzo głośno. Mam nadzieję, że choć trochę więcej osób o nim usłyszy. Do zobaczenia, buziaki, pa!